Wyjechałem sobie z kolegą na kilka dni na Warmię, w takie miejsce w pewnym sensie sentymentalne, bo, o, bo spędzałem tam kiedyś wszystkie wakacje w dzieciństwie, a, a potem też tam często bywałem. A ostatni raz z dziesięć lat temu, więc chciałem sobie odświeżyć trochę pamięć. No ale wracając stamtąd, też drogą, którą przejeżdżałem dziesiątki, jak nie setki razy, mając jeszcze dużo czasu, zatrzymaliśmy się przy takim ogrodzeniu, jak się okazało, kościoła ewangelickiego, z takim właśnie cmentarzem nietypowym, bo z takimi żeliwnymi krzyżami. No i trafiliśmy tam na takiego faceta, który akurat kosił trawę wokół tego kościoła. No i zaczęliśmy sobie z nim rozmawiać. A on, jak się okazało, bardzo dużo wiedział o tym, o tym kościele, o, o tych okolicach. Opowiadał nam o to, tej rodzinie hrabiowskiej, która tu przed wojną w czasach pruskich zarządzała tym majątkiem, tymi okolicami. No i dopiero w połowie <laughs> w połowie tej rozmowy przyszło mi do głowy, że może nagram to, co on opowiada i troszeczkę, troszeczkę jeszcze tych jego historyjek udało mi się zarejestrować.
Kurde.
Natomiast tutaj w tym ogrodzeniu,
No.
Mhm.
w tym ogrodzeniu, które widzicie panowie, w tym dużym ogrodzeniu, spoczywają właśnie członkowie i krewni rodziny von Steinów. Powiem tylko jeszcze tak na wstępie, że moja teściowa jest tu urodzona, ona jest z pochodzenia Niemka.
Aha.
Ona pamięta tamte czasy, bo ma dziewięćdziesiąt lat. I ona mówi, że tak jak ludzie w tej wsi żyli za hrabiego von Steina, tak już później nigdy nie żyli.
O kurde.
Do dnia dzisiejszego.
I był taki porządku.
On, się, on był bardzo w porządku i się bardzo tym ludźmi opiekował. Nie krzywdził, wynagradzał dobrze i, i dbał o młodych. Jak ślub czy coś, to dawał brykę do kościoła. Jak miał wolne mieszkanie na czworakach, to dawał mieszkanie, dawał świnie, dawał kury, dawał pieniądze, dawał na meble. Nie był wcale głupi.
No.
A powiem panu jeszcze, że jak zebrali zboża kosami, to miał specjalne wozy, w których były kury. Konie wyciągały wozy na pole, kobiety, dziewczyny pilnowały tych kur, a kury łaziły po polu i wybierały resztę ziarna, którego nie zebrali.
Aha. A.
A po co sypać z koryta?
Żeby nic się nie zmarnowało.
Dokładnie.
Aha.
Po co sypać z koryta, jak mogły się najeść z pola?
Aha. I tak by się zmarnowało.
Ale wie pan, jedna rzecz.
Mhm.
Tutaj jest dużo polskich nazwisk, takich polsko brzmiących.
Polsko brzmiących, tak jest.
Jak to? Nie, jak?
Nie umiem, być może jakieś powinowactwo, jakieś, jakieś, nie wiem, żenienie się kogoś, coś.
No.
Ja nie znam dokładnie tej historii.
Aha.
Ale na pewno to jest, tu jest, yy, tu się chowała rodzina Steinów.
No tak.
Kurde, super.
No, także miejsce jest wyjątkowe i proszę panów, sobie tu jeszcze a propos,
A i park jaki stary, nie? Te drzewa.
no, drzewa stare i lipowe. Jest tam, pójdziemy tam dalej, pokażę jeszcze aleję. Eee, sobie tu jeszcze. A, no chodźcie panowie, pokażę wam, bo teren jest wyjątkowy.
A to te dachówki były tylko przekładane, one są oryginalne, tak?
Tak, one oryginalne, ale już w tej chwili kruszeją, zaczyna to spadać, dlatego jest kościół otoczony.
Mhm.
Organizuje ten, pastor organizuje pieniądze, bo to
Aha.
Kurde, może jakoś przez internet, może coś.
no, szukają różnych możliwości w Niemczech, w ewangelickich zgromadzeniach,
Bo wie pan to... No.
No, no.
różnych środowiskach, więc myślę, myślę, że myślę, że to się jakoś z biegiem czasu uda pozbierać.
Aha. Ja sam bym parę złotych płacił, jakby jakieś internetowe było.
No.
No właśnie, szkoda by było, bo to...
Jak panowie widzicie, fundamenty są zrobione, kamienie uszczelnione
Aha.
No, widać, że to tak, solidnie tak wygląda.
i to jest tak zrobione, że ławy są całe wylane dookoła. I to, aha, jeszcze jedno, widzicie, widzicie panowie tą rurę?
No.
No.
Pod tą, pod tym, tutaj tą przybudówką jest piwnica. Tu,
Aha.
Aha.
tam jest piwnica, tam.
Aha.
Aha.
I tam stoi kocioł złożony z dwóch rur. Rura w rurze, rozumiemy?
No.
Aha.
Pierwszy, i, i on tak zbudowany, że ta pierwsza rura to był piec, gdzie się wkładało
Aha.
Aha.
drzewo, płonął ogień, który wyłaził kominem na dach, a tu zasysało powietrze i opływało tą gorącą rurę, w której był ogień.
Aha.
Mhm.
Rozumiem. O kurde.
To powietrze się ogrzewało. I następnie wychodziło specjalnymi dwoma kanałami na kościół.
O, ogrzewanie.
Okej.
Ogrzewanie na powietrze.
Kurde. Ale patent.
Patent. To jest zupełny patent, bo no, jest tak zbudowany, że składa się generalnie z dwóch rur.
Aha. Aha, aha.
Tu wkładamy, bo tu zabudowane, żeby
Mhm.
No tak.
do, do tej
Mhm.
Kurde, szok.
pierwszej rury żeśmy wkładali ogień, a potem, a potem ten, ten.
I ogrzewany kościół, no.
Także jak były duże mrozy, to o czwartej rano przychodził palacz.
W osiemnastym wieku. Aha.
O czwartej rano, tak przynajmniej mówi
Aha.
Aha.
teściowa, jak były duże mrozy, to tak do dziewiątej, dziesiątej, jak była, było nabożeństwo, to w kościele było ciepło.
Ja.
No. I drzewem upalone. O tym mówiąc, że tutaj i Niemcy, i Polacy, i Mazurzy, i autochtoni, i wszyscy
No.
Mhm.
różni ludzie. E, I, I tu jest taki pomnik. Tu jest, panowie, taki pomnik. I zobaczcie teraz tak. No krzyż, grób, prawda, jak każdy inny.
Aha.
I jest napisane spoczywaj w pokoju.
Aha.
Ale dwie śruby i tu była blacha.
Aha.
Aha.
Ten napis był zakryty blachą i przykręcony śrubkami. Bo tu, proszę bardzo, Bo z tej strony czasy niemieckie i trzeba było postawić pomnik niemiecki.
O kurde.
Bo tak nakazywało prawo.
Mhm.
Natomiast, i to se zobaczcie, tu se zróbcie zbliżenie, tu jest, tu jest data.
A.
tysiąc osiemset, nie dowidzę, dziewięćdziesiąt chyba.
dziewięćdziesiąt.
Mhm.
A tysiąc osiemset pięćdziesiąt pięć się urodził, a umarł dwunastego któregoś osiemdziesiątym, osiemdziesiątym. I zgodnie z przepisami, no trzeba było postawić pomnik z napisami niemieckimi, ale ktoś gdzieś tam w środku, wewnątrz powiada, ja tutaj na tych ziemiach to ja jestem Polak mimo wszystko.
Aha. Mhm.
I tu zrobił, kazał zrobić napis, który zasłonił na czas, kiedy nie można było tego,
Mhm. Tak.
Niesamowite.
tego napisu pokazać, nie?
Niesamowite.
No.
Nie no, to szok.
Na dzwonnicy były dwa dzwony, ale jednego ktoś zaraz po wojnie ukradł.
Już po wojnie.
Tak. W czterdziestym piątym roku, zaraz po wojnie ktoś tam świsnął ten dzwon.
Mhm, mhm.
Także ten dzwon to wielki zabytek, bo to jest, no, czasy dalece, dalece historyczne, nie?
A z czasów kości- budowy kościoła. Mhm.
I były dwa te dzwony, jednego ktoś świsnął. No, zawsze przed nabożeństwem, a to trzeba umieć, bo ja nie umiem, ale dźwięk ma piękny, ale to trzeba, trzeba umieć dzwonić, nie?
Aha. Piękny, no.
Chodzi o to, żeby to on się tak fajnie kołysał, odbijał.
Kur.
No, dźwięk ma ładny, czysty.
No, czysty tak.
Dźwięk ma, dźwięk ma bardzo fajny. No i teraz idziemy do obelisku, który został postawiony. Poczekajcie panowie, bo ten czas tak szybko leci, że ja już nie wiem, kiedy to było. W zeszłym roku, jesienią. Znaczy w ogóle sprawa zaczęła się wiosną z ubiegłego roku.
Aha. Aha.
Nie, sprawa zaczęła się w czterdziestym piątym.
Aha.
Jak weszli Rosjanie, to układ był taki, że wszyscy z tych okolic uciekali w kierunku Elbląga do morza, do Niemiec.
Aha.
Aha.
Niestety już w okolicy, ci najpóźniej, naj, ci, którzy najpóźniej wystartowali uciekać, i już w okolicach Pasłęka Elbląga zostali ogarnięci przez Rosjan.
Mhm.
Aha.
Więc to co było robić? Wracali. I część tych napływowych ludzi gdzieś tam spoza innych okolic, Nidzicy powiedzmy, tam jeszcze innych miast, zatrzymywała się gdzieś tam po jakichś wioskach, szukała kąta schronienia
Mhm.
Mhm.
przed Ruskami, przed w ogóle i tak dalej.
Mhm.
Także tu było sporo obcych ludzi we wsi. A Rosjanie strzelali jak do kaczek. Gęba się nie podobała, to go zastrzelił i koniec, nie?
Mhm.
No tak.
Wyszedł inwalida, taki chłopak na wózku i to jest potwierdzone, bo znaleźli kości, ja zaraz opowiem. Chłopak na wózku inwalidzkim wyjechał do drzwi tak z, z domu, z domostwa i od razu go ten Rusek na tym progu zastrzelił.
Mhm.
Nie pozwolili nikogo z tych zabitych tu we wsi, było między tymi opłotkami, na tych czworakach, na tych górkach tutaj teraz, gdzie, gdzie widzę, gdzie panowie widzicie, było pełno trupów.
No.
I nie pozwolili ich ruszać, aż, aż przyszła wiosna i zaczęły, i zaczęło te, te ciała zaczęły śmierdzieć. I wtedy wykopali tak na wprost idąc, tam tak jest takie zaniżenie i wykopali dół, zepchnęli to wszystko i tam zdechłe świnie, kury, tych ludzi, wszystko zepchnęli do jednego dołu i kazali to zasypać.
Mhm.
I moja teściowa o tym wiedziała, bo no, starzy mieszkańcy wiedzieli, ale komuna,
No, no tak.
nie było mowy o tym, żeby to ruszyć. I mieszka tu taki facet w sąsiedniej wsi, tam het parę kilometrów, który jest ewangelikiem i który zaczął tu przyjeżdżać i zaczął z moją matką rozmawiać, z księdzem tego i, i matka mu to opowiedziała tą historię.
Mhm.
I on się tym zajął, zgłosił do I P N u.